Co ważnego czeka nas w tym tygodniu w Kościele? dwudziestego piątego lipca we wtorek obchodzimy świętego Jakuba Starszego. Należał do grona dwunastu apostołów. Z racji swojego żywego usposobienia Jakuba wraz z Janem Chrystus nazwał synami gromu. Jakub głosił Ewangelię na terenach Hiszpanii i Portugalii. Poniósł śmierć męczeńską w Judei przez ścięcie. Tradycja podaje, że przy egzekucji ucałował swojego kata, czym tak go wzruszył, że ten natychmiast przyjął wiarę chrześcijańską i został stracony wraz z Jakubem. Tego samego dnia przypada wspomnienie świętego Krzysztofa, żyjącego w trzecim wieku rzymskiego męczennika. Według podań Krzysztof był bardzo silnym i mocnym mężczyzną. Pragnął służyć najpotężniejszym, więc oddał się na służbę najpotężniejszemu ziemskiemu ówczesnemu królowi. Gdy dowiedział się, że ten boi się szatana, postanowił wstąpić w szeregi jego sług. Z kolei gdy usłyszał, że szatan boi się imienia Chrystusa, postanowił oddać się na służbę Zbawiciela. Po przyjęciu chrztu Krzysztof dla zadośćuczynienia za służbę szatanowi zamieszkał nad Jordanem, by swoją siłą służyć pielgrzymom idącym ze wschodu do Ziemi Świętej, przenosząc ich przez rzekę na swoich barkach. Pewnego razu w nocy usłyszał z ust dziecka prośbę o przeniesienie na drugi brzeg. Trzymając dziecię, poczuł straszny ciężar. Gdy zapytał, kim ono jest, usłyszał odpowiedź: Jam jest Jezus, twój Zbawiciel. Dźwigając mnie, dźwigasz cały świat. Wówczas także Pan Jezus przepowiedział mu śmierć męczeńską. Przepowiednia ziściła się około dwieście pięćdziesiątego roku, gdy Krzysztof umarł jako męczennik za panowania cesarza Decjusza. dwudziestego szóstego lipca w środę obchodzimy świętej Anny, matki Najświętszej Maryi Panny. Anna pochodziła z rodziny kapłańskiej. Według przekazów wraz z mężem Joachimem uprosili potomstwo długimi modlitwami, ofiarami i postami. Poczęcie Marii Panny w łonie świętej Anny zapowiedział Joachimowi anioł, gdy ten przebywał na pustkowiu, poszcząc i zanosząc do Boga swoje ofiary. Anioł przepowiedział, że Anna pocznie dziecię, które będzie radością ziemi. Kult świętej Anny jako matki Boga Rodzicy jest od dawna w Kościele katolickim bardzo żywy. dwudziestego siódmego lipca w czwartek przypada wspomnienie świętego Pantaleona, żyjącego na przełomie drugiego i trzeciego wieku rzymskiego młodzieńca. Pochodził z wysoko postawionej rodziny. W wieku dziecięcym zmarła jego matka, która zdążyła jeszcze zaszczepić mu w sercu wiarę chrześcijańską.
Po jej śmierci wychowaniem Pantaleona zajął się ojciec poganin, który zadbał o to, by syn wyrósł na wykształconego człowieka o wysokim statusie społecznym. Skutkiem tego Pantaleon, tkwiąc w więzach pogaństwa, zajęty był kształceniem się na cesarskiego lekarza. Szczęśliwie jednak spotkał na swojej drodze chrześcijańskiego kapłana Hermolausa, który opowiadając mu o Chrystusie, najwyższym lekarzu, przywiódł go na powrót do wiary chrześcijańskiej. Odtąd Pantaleon zaczął trudnić się uzdrawianiem chorych mocą Bożą i pozyskiwaniem ludzi dla wiary, czym ściągnął na siebie uwagę pogańskich kolegów, którzy donieśli na niego cesarzowi Maksyminowi. Pantaleon zginął po ciężkich torturach przez ścięcie. dwudziestego ósmego lipca w piątek obchodzimy świętych Nazariusza i Celsa, Wiktora pierwszego oraz Innocentego pierwszego. Nazariusz i Celsus żyli w pierwszym wieku. O ich życiu niewiele wiadomo. Matką Nazariusza była święta Perpetua. Nazariusz głosił wiarę na podobieństwo apostołów. Przybywszy do Mediolanu, wziął Celsa na swojego wychowanka i pomocnika w podróżach apostolskich. Obaj ponieśli śmierć męczeńską za panowania cesarza Nerona. Wiktor pierwszy żył w drugim wieku. Był czternastym z kolei papieżem. Energicznie angażował się w walkę z ówczesnymi herezjami, gnozą i monarchianizmem. Za jego pontyfikatu wzrósł autorytet biskupa rzymskiego. Wiktor pierwszy odbiera cześć jako męczennik. Innocenty pierwszy był papieżem żyjącym na przełomie czwartego i piątego wieku. Rozstrzygnął wiele kwestii związanych z dyscypliną kościelną i liturgią. Podkreślał znaczenie Stolicy Apostolskiej i żądał, aby wszystkie najważniejsze sprawy przekazywano do rozważenia papieżowi. Działał też aktywnie przeciwko herezji nestorianizmu. dwudziestego dziewiątego lipca w sobotę obchodzimy świętej Marty, biblijnej dziewicy z Betanii, siostry Magdaleny i Łazarza. Była ona umiłowaną uczennicą Chrystusa, która służąc Jemu samemu i innym, udzielała hojnie jałmużny i gościny. Ewangelia ukazuje wielką wiarę Marty, jaką okazała wobec mocy Bożej, która później ujawniła się we wskrzeszeniu Łazarza. Marta była świadkiem śmierci Zbawiciela. Po wniebowstąpieniu została wraz z bliskimi skazana na śmierć przez Żydów. Z opatrzności Bożej udało się jej jednak dotrzeć do Marsylii, gdzie dokonała swojego życia w klasztorze. Według podań oddała ducha leżąc na ziemi posypanej popiołem, słuchając słów Ewangelii świętego Łukasza. Tego samego dnia przypada wspomnienie świętych Feliksa, Symplicjusza, Faustyna i Beatryczy. O świętym Feliksie nie znajdujemy zbyt wielu informacji. Jak podaje ksiądz Piotr Skarga, święty Feliks drugi był papieżem, który za obronę wiary katolickiej został spędzony ze swego tronu przez ariańskiego cesarza Konstancjusza i zamordowany potajemnie w Toskanie.
Jego relikwie przechowywali najpierw tamtejsi klerycy, a następnie przeniesione zostały do kościoła świętych Kosmy i Damiana w Rzymie i tam odnalezione po długim zapomnieniu. Symplicjusz, Faustyn i Beatrycze byli rodzeństwem. Żyli na przełomie trzeciego i czwartego wieku. Pochodzili z Rzymu. Symplicjusz i Faustyn zostali skazani na tortury i śmierć męczeńską przez ścięcie pod panowaniem cesarza Dioklecjana. Ich ciała wrzucono do Tybru. Ich siostra Beatrycze odnalazła je i pogrzebała ze czcią, za co została pojmana, osadzona w więzieniu i uduszona. trzydziestego lipca przypada wspomnienie świętych Abdona i Sennena, żyjących w trzecim wieku Persów. Zostali skazani na śmierć męczeńską za panowania cesarza Dycjusza. Po biczowaniu ołowianymi kulami zostali ścięci mieczem. trzydziestego pierwszego lipca w poniedziałek obchodzimy świętego Ignacego Loyoli, żyjącego na przełomie piętnastego i szesnastego wieku hiszpańskiego zakonnika. Przeżył on nawrócenie w wieku trzydziestu lat, gdy przebywając w szpitalu po doznaniu poważnego zranienia w nogę, dla zabicia czasu zaczął czytać pisma dotyczące żywotów świętych pańskich i Chrystusa. Po wyzdrowieniu rozpoczął życie w surowej pokucie przy klasztorze Dominikanów. Szatan dręczył go gwałtownymi pokusami i myślami o samobójstwie. W ciężkich zmaganiach duchowych powstało jego dzieło pod tytułem Ćwiczenia duchowne. Był dwukrotnie więziony przez inkwizycję z obawy propagowania herezji. Wraz ze świętym Piotrem Faberem i Franciszkiem Ksawerym założył Towarzystwo Jezusowe. Korzystając z zachęty papieża Pawła trzeciego, Ignacy przyjął święcenia kapłańskie. Zakon jezuitów szybko zyskał dużą popularność i znaczenie w działalności misyjnej Kościoła. Ignacy zmarł w wieku sześćdziesięciu pięciu lat, pozostawiwszy po sobie wiele cennych dzieł duchowych. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, rozważ wsparcie naszego kanału poprzez portal patronite kropka p l. Link znajdziesz w opisie.